Cześć moi drodzy, witam ponownie. Kolejny prizm, kolejna szansa na fantastyczne inserty, bazówki, kto wie, może nawet autograf. Jeszcze tutaj jedna karta limitowana gdzieś się ukrywa. Zobaczymy, co to dzisiaj nam przyniesie prizm. Co my tu mamy, co my tu mamy? Jest insercik tutaj. Zaczynamy od bazówek. David Luiz. Mamy Lucasa Neila z Australii. Tim Howard, Amerykaniec. Tutaj z kolei mamy Rosjanina Kombarowa. Wspaniały gracz Eden Hazard i Matchups. Modric nie. Tak, Modric i Xavi Hernandez. Świetnie. To jest dopiero chyba mój drugi matchups. Fantastycznie. Kolejny bombowy insercik. Ja się cieszę, mam nadzieję, że wy również. No i cóż, zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, pa!